Dzisiaj pogadamy o G T A Plusie, czyli płatnej subskrypcji w G T A Online, która według Rockstara ma ułatwiać życie graczom i dawać dostęp do ekskluzywnych rzeczy. Ale czy warto? Czy G T A Plus to dobry sposób, żeby zarobić i szybciej się rozwinąć, czy raczej zwykły sposób Rockstara na wyciągnięcie kasy? W tym filmie powiem wam, czym jest G T A Plus, co dokładnie daje, jakie ma zalety, wady, czy naprawdę warto płacić co miesiąc. Dodatkowo podzielę się swoją opinią jako doświadczony gracz, który gra w tą grę już od dwunastu lat. Także usiądźcie wygodnie, zostawcie lajka, a jeśli chcecie więcej filmów ze świata G T A Online, to koniecznie zostawcie suba. G T A Plus to nic innego jak płatna subskrypcja do G T A Online, znaną wam z pewnością z innych gier, którą Rockstar wprowadził kilka lat temu. Dostępna jest tylko na najnowszych platformach, czyli PlayStation pięć, Xbox Series X oraz S i od niedawna również na P C w wersji Enhanced. Na starszych konsolach, czyli PlayStation cztery, Xbox One oraz na wersji P C Legacy G T A Plus nie działa i nie ma do niego dostępu. Koszt subskrypcji obecnie na ten moment, jak nagrywam ten film, jest to trzydzieści sześć złotych. Za tę kwotę otrzymujesz zestaw stałych bonusów i nagród oraz takich, które zmieniają się co miesiąc. Coś jak taki mini update dla subskrybentów. Jeżeli chodzi o terminy, to nie ma jednej stałej daty, kiedy oferta G T A Plusa się zmienia. Natomiast zazwyczaj nowa oferta zaczyna się w czwartek drugiego tygodnia danego miesiąca, a kończy w środę wcześniej. Ale zdarzają się wyjątki. Jeśli okres G T A Plus kończy się w poniedziałek, to prawie zawsze oznacza to to, że we wtorek Rockstar planuje aktualizację do G T A Online. Takie przypadki zdarzają się jednak rzadko, bo dwa trzy razy w roku. Każdy subskrybent G T A Plus otrzymuje stały zestaw korzyści, które są dostępne zawsze, niezależnie od tego, jaka aktualnie trwa oferta. Na start pięćset tysięcy dolarów miesięcznie, które automatycznie trafia na twoje konto Maze Bank. Nie musisz nic robić, pieniądze wpadają same po odnowieniu subskrypcji. Następnie mamy takie udogodnienia jak darmowe wzywanie pojazdów prezesa czy darmowe zdolności prezesa. Ekskluzywne usługi taksówkarskie pozwalają szybko podróżować. Członkowie G T A Plus muszą czekać tylko pięć minut pomiędzy przejażdżkami. Jest też możliwość zakręcenia kołem fortuny w kasynie dwa razy dziennie, podczas gdy normalnie można tylko raz dziennie. Niestety ten benefit jest niedostępny w Polsce z powodu naszego polskiego prawa. Kolejny spory plus to dostęp do klubu Vinewood i jego udogodnień. Znajdziemy tam garaż na sto pojazdów, warsztat pojazdów oraz aplikację klubu Vinewood na telefon w grze, dzięki której możesz na przykład natychmiast wzywać swoje auta, odbierać zarobki z sejfów czy uzupełniać amunicję. Co miesiąc w klubie pojawia się też nowa rotacja pojazdów, specjalne zniżki i unikalne auta dostępne wyłącznie dla subskrybentów G T A plus.
Dalej mamy korzyści związane z samochodami, możliwość jazd próbnych, wcześniejszy dostęp do nowych pojazdów, rabaty i często całkowicie darmowe samochody, które w danym miesiącu można dodać do kolekcji bez płacenia ani dolara. Członkowie otrzymują również zniżki na wybrane nieruchomości, bronie w wanie z bronią i dodatki, czyli taniej kupisz na przykład biura, kluby nocne, bunkry, warsztaty czy ich ulepszenia. Wszystko zależy od aktualnej oferty. Do tego dochodzą premie na kasę i R P, które często sięgają dwukrotnej lub nawet czterokrotnej premii na określone aktywności. Jeśli kupujesz karty Shark, to z G T A Plusem dostajesz piętnaście procent więcej G T A dolarów przy każdej transakcji, czyli po prostu więcej kasy za tą samą cenę. Są też unikalne elementy kosmetyczne, czyli specjalne ubrania, oznaczenia, lakiery kameleon, czy nawet lakiery felg, które są dostępne wyłącznie dla subskrybentów. Nie da się ich zdobyć w żaden inny sposób. Na koniec coś, o czym wiele osób zapomina: biblioteka gier Rockstara. W ramach G T A Plus masz dostęp do klasycznych tytułów Rockstara, takich jak G T A San Andreas The Definitive Edition, Vice City, Liberty City Stories czy L A Noire. I to bez dodatkowych opłat. No dobra, teraz omówmy sobie aktualną ofertę G T A Plusa, czyli wszystko to, co Rockstar przygotował na ten miesiąc dla subskrybentów. Ta oferta zmienia się co miesiąc, więc jeśli macie aktywnego G T A Plusa, warto wiedzieć, co możecie z tego wyciągnąć. W środku oczywiście mamy klasyczny zestaw bonusów, którego schemat co miesiąc jest niemal identyczny. Mamy darmowy samochód, darmowy lakier, ekskluzywne ubrania, premię na kasę i R P, a także ekskluzywne zniżki. Obecna oferta wystartowała dziewiątego października i potrwa do piątego listopada. Jeśli chodzi o szczegóły, to darmowym pojazdem w tym miesiącu jest D-Class bojowa Tampa. Do tego po zalogowaniu odblokujecie też malowanie monety Santo Capra, więc fajny mały dodatek do tego pojazdu. Dalej mamy darmowy lakier o wymyślnej nazwie anodowany brąz perłowy. Jeśli chodzi o ubrania, to w tym miesiącu G T A Plus daje kostium mumii, body szkieletu oraz bluzę z kapturem i spodenki death metal. Premie. Mamy premię razy dwa na kasę i R P na wytwórnię fałszywych banknotów i jej odpowiednik w klubie nocnym, a także na wytwórnię fałszywych dokumentów. I co ciekawe, w pierwszym tygodniu była tam premia nawet razy cztery. Cała ta oferta, przypomnę jeszcze raz, jest ważna do piątego listopada. A jeśli chcecie sprawdzać, co dokładnie jest w aktualnym G T A Plusie, to wszystko znajdziecie na stronie Rockstara. Jeżeli zależy Wam, żeby wiedzieć o wszystkich bonusach wcześniej, to tak zwane przecieki są dostępne kilka godzin wcześniej na Twitterze. Z kolei ja też wrzucam tłumaczenia tych ofert na mojego Discorda i w zakładkę posty na YouTubie, więc tam też możecie to podejrzeć, jeśli chcecie mieć Wszystko po polsku i w jednym miejscu. Pogadajmy teraz o realnych zaletach G T A Plusa, czyli takich, które faktycznie mają znaczenie w codziennej grze i mogą każdemu się przydać. Pierwsza rzecz to garaż na sto miejsc. To jest ogromny plus, szczególnie jeśli masz już setki pojazdów i wciąż brakuje ci miejsca na więcej. Druga sprawa to możliwość odbierania kasy z sejfów jednym przyciskiem w aplikacji klubu Vinewood. Nie musisz latać po biurach, klubach czy innych nieruchomościach. Wszystko załatwiasz z poziomu telefonu w grze. Potrafi to nieraz zaoszczędzić dziesięć minut raz na jakiś czas. Moim zdaniem to jest bardzo fajna opcja, ale bez niej też można przeżyć. Kolejny duży plus to premie na kasę i R P. Coraz częściej Rockstar stosuje coś takiego, że dla członków G T A Plus dana aktywność ma na przykład premię razy dwa przez cały miesiąc. A jeśli w danym tygodniu ta sama aktywność dostaje premię razy dwa dla wszystkich graczy, to w tym momencie członkowie G T A Plus automatycznie mają tą premię razy cztery. No i to już jest konkretny boost, szczególnie do poziomu, natomiast przy niektórych aktywnościach jest to też dobry boost do zarobków i w wielu przypadkach potrafi się to zrównać z najlepszymi sposobami na zarobek, takimi jak napady na kasyno czy Cayo Perico, więc bywa świetną alternatywą, a przy okazji ożywia też starsze aktywności i biznesy, o których już większość graczy dawno zapomniała. I będę to powtarzał, że jeśli ktoś chce sobie odświeżyć trochę grę, a nie klepać tylko te napady w kółko i w kółko, to moim zdaniem naprawdę jest to mocny argument za tą subskrypcją, bo pozwala to spróbować różnorodnych aktywności, nawet tych mniej opłacalnych, takich jak misje kontaktowe czy drobne zadania w świecie gry, i nadal zarabiać niemal tyle samo, co za najbardziej dochodowe napady typu Cayo Perico czy kasyno. No i jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć, to biblioteka Rockstara. Jeżeli ktoś chce sobie coś odświeżyć lub nie grał w takie klasyki jak G T A Vice City, Bully czy Red Dead Redemption, to ma do nich dostęp w ramach G T A Plusa bez dodatkowych kosztów. No dobra, żeby nie było tak kolorowo, to G T A Plus ma też sporo wad i ograniczeń, o których warto wiedzieć, zanim wydasz pieniądze. Po pierwsze, abonament nie daje żadnej realnej przewagi w grze. Nie dostajesz żadnych stałych bonusów, które faktycznie zmieniają rozgrywkę, są to raczej małe udogodnienia. Nie ma tu żadnych pay to win, ale też nie ma nic, bez czego nie dałoby się grać. Po drugie, większość bonusów ma charakter tymczasowy. Co miesiąc Rockstar wymienia zawartość, więc jak coś przegapisz, to po prostu tego nie masz lub z tego nie skorzystasz. Niektóre przedmioty, pojazdy czy malowania już potem nigdy nie wracają, więc jeśli ci zależy na kolekcjonowaniu, to trzeba cały czas śledzić nowości i przedłużać subskrypcję. Trzecia wada, sporo korzyści dubluje się z tym, co i tak dostają wszyscy gracze. Często jest tak, że na przykład jakaś aktywność jest razy dwa dla wszystkich, a w G T A Plusie dostaje się niby coś ekstra, ale realnie to tylko tydzień dłużej tego samego bonusu, więc nie zawsze jest to aż tak opłacalne, jak wygląda na papierze. Czwarta rzecz, niepewność zawartości. Nigdy nie wiadomo, co Rockstar wrzuci w danym miesiącu. Czasem dostaniesz fajne rzeczy, a czasem zupełnie bezużyteczne dodatki, więc ciężko uzasadnić tę subskrypcję, jeśli liczysz na stałą wartość.
Teraz bardzo ważne pytanie. Dla kogo tak naprawdę jest G T A Plus? Po dwunastu latach grania w tą grę mogę śmiało ocenić, kto zyska, a kto nie. Dla nowych graczy G T A Plus ułatwi nieco start. Każda premia, zwłaszcza razy cztery w wybranych aktywnościach, pozwala mega szybko zdobywać doświadczenie i odblokowywać nowe możliwości w grze. Finansowo jest to sporo plus. Jeśli trafisz na promowaną aktywność, która nie wymaga inwestycji, możesz zarobić solidne pieniądze bez wydawania milionów na kosatkę, salony gier czy inne drogie nieruchomości. Do tego co miesiąc dostajesz darmowy pojazd w klubie Vinewood, zniżki na nieruchomości lub dodatki, a w wanie z bronią możesz trafić na unikalne bronie nieco taniej. Ale jeśli choć trochę bardziej interesujesz się grą na starcie i dobrze korzystasz z poradników na YouTubie i poznasz metę gry, to bez G T A Plusa też sobie poradzisz. Jeśli dużo grasz w G T A Online, robisz napady, misje oraz wiesz, jakimi biznesami zarządzać i masz już wszystko w tej grze, G T A Plus ułatwia zarządzanie zasobami. Możesz szybciej uzupełniać zapasy, odbierać pieniądze z sejfów jednym przyciskiem, korzystać z premii na kasę i R P oraz przemieszczać się wygodniej. Jeżeli natomiast zaglądasz do gry raz w tygodniu albo raz na miesiąc, to G T A Plus raczej się nie opłaca. Większość bonusów jest ograniczona czasowo, więc jeśli nie zdążysz z nich skorzystać, miesiąc się kończy i wszystko przepada. W takim wypadku subskrypcja po prostu nie przyniesie ci żadnej realnej korzyści. Dla osób, które lubią zbierać unikalne przedmioty i śledzą wszystkie nowości w G T A Online, G T A Plus może być ciekawą opcją. Co miesiąc pojawiają się nowe ubrania, oznaczenia, lakiery, a czasem nawet limitowane pojazdy, których później nie da się już zdobyć. Jeśli chcesz mieć coś, czego nikt inny nie ma, albo po prostu chcesz wspierać Rockstara, G T A Plus może być dla ciebie interesujący. No i właśnie tu dochodzimy do najważniejszego, mojego werdyktu. Czy to w ogóle ma sens za trzydzieści sześć złotych miesięcznie? Bo owszem, na pierwszy rzut oka to nie jest aż tak duża kwota, ale jak policzysz to w skali roku, wychodzi ponad trzysta złotych. Moim zdaniem jako gracza z dwunastoletnim doświadczeniem w G T A Online, G T A Plusa nie opłaca się kupować. Kompletnie mija się to z celem. Nie masz żadnej pewności, co pojawi się w danym miesiącu, czy te rzeczy faktycznie ci się spodobają, albo czy w ogóle będą ci potrzebne. To nie daje żadnej realnej przewagi nad innymi graczami, chociaż z tej strony to akurat jest plus. Są to raczej drobne udogodnienia i kosmetyczne dodatki, które w mojej opinii i wielu graczy po prostu są niewarte tych pieniędzy. Jeżeli jesteś nowym graczem, ale ogarniętym, który poszuka informacji o najlepszych biznesach, najlepszym rozwoju postaci i tak dalej, i tak dalej, moim zdaniem poradzisz sobie bez tych udogodnień. Dla starych wyjadaczy też nie widzę sensu posiadania tej subskrypcji, skoro i tak już prawdopodobnie masz kasę na koncie po same brzegi oraz samo konto jest już, że tak to nazwę, wymaksowane. Oczywiście G T A Plus cały czas się rozwija, ewoluuje i Rockstar wciąż testuje nowe dodatki i premie, Więc oferta może się zmienić nieco w przyszłości. Jeśli pojawi się coś, co realnie zwiększy wartość subskrypcji, to wtedy warto będzie o tym ponownie porozmawiać. Patrząc w przyszłość, warto przyjrzeć się temu, co może się wydarzyć wraz z premierą G T A sześć. Rockstar od lat używa G T A pięć jako swojego poligonu do testowania różnych rozwiązań. Eksperymentuje z ekonomią gry, premiami i bonusami, w tym także w G T A Plusie. Wszystko po to, aby przygotować się do G T A sześć, które już niedługo ujrzy światło dzienne i które będzie miało swoją wersję G T A Plusa od samego początku w trybie online. Oznacza to, że firma obecnie zbiera dane, analizuje zachowania graczy, sprawdza, które bonusy są atrakcyjne, a które nie działają tak, jak powinny. W G T A sześć oferta G T A Plusa może być bardziej dopracowana, lepiej wyważona i dawać realne korzyści dla graczy, ale jednocześnie pozostając opłacalna dla Rockstara. Bo pamiętajmy, że każda subskrypcja musi przede wszystkim przynosić zysk firmie, inaczej nie miałaby racji bytu. Możliwe, że w G T A sześć G T A Plus będzie oferowało bonusy, które faktycznie mają znaczenie dla rozgrywki. Może się też pojawić więcej strategii ułatwiających start dla nowych graczy, tak aby szybciej wchodzili w świat G T A Online, a jednocześnie bardziej doświadczeni gracze zyskiwaliby ciekawe rozwiązania ułatwiające czy rozwijające ich rozgrywkę. Dlatego, mimo że obecnie G T A Plus w G T A pięć nie opłaca się większości graczy, warto to obserwować, jak ta subskrypcja ewoluuje. Może w przyszłości, w momencie premiery G T A sześć, będzie to produkt wart inwestycji zarówno dla nowych graczy, jak i dla weteranów, którzy lubią zdobywać wszystko, co unikalne. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i napisz w komentarzu swoją opinię o G T A Plusie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach z G T A Online. Siema!